Hejka, dzisiaj jest mój pierwszy dzień po odejściu z pracy. Teoretycznie nadal jestem tam zatrudniona, jestem na urlopie do końca miesiąca. W praktyce już po prostu nie będę pracować. I dzisiaj tak się złożyło, że w pierwszy dzień już mam nagrywki do podcastu, będę po raz pierwszy gościem podcastu. Jeżeli jesteście tego ciekawi, to jest to podcast Bezrobotne Opowieści. Możecie znaleźć odcinki i na YouTubie, i na Spotify. Nie wiem, czy gdzieś jeszcze, dam wam znać. Ale właśnie powoli już się zbieram do wyjścia. Powiem wam, tak często jest, ale no mój makijaż dzisiaj nie chciał makijażować totalnie. Jeszcze rozpuszczę włosy oczywiście, ale jest po prostu straszny upał. Dzisiaj ma być trzydzieści jeden stopni, a ja mam nagrywki o dwunastej, więc będzie totalnie gorąco. I no, na czas przygotowań po prostu wolę mieć je spięte, natomiast oczywiście tam je rozpuszczę i użyję moich perfum, których dawno nie używam. Są moje ulubione perfumy na ten moment. To jest Giorgio Armani Sì. I jak widzicie, już mało ich zostało, bardzo malutko, więc teraz to są moje perfumy na specjalne okazje. I myślę, że dzisiejszy dzień jest taką specjalną okazją. O, już ledwo co psika. Tak, ja w ogóle używam za dużo tych perfum, to znaczy za mocno się psikam, ja to wiem, ale nie umiem się tego wyzbyć. No i co, zabiorę Was ze sobą. W ogóle na, do mnie jeszcze tak nie dociera cały czas. W ogóle chyba mówię to w każdym, przy każdej możliwej okazji, że do mnie nie dociera to, co się dzieje. Do mnie nie dociera to, że ja już nie otworzę tego laptopa, nie zaloguję się do Teamsa i w ogóle usunęłam Teamsa z telefonu już całkowicie, żeby mi żadne powiadomienia nie przychodziły, żeby w ogóle przypadkiem nawykowo nie odpalić tej aplikacji. No ale no, mój mózg jeszcze nie do końca wie, co się dzieje, nie do końca rozumie, co się dzieje. Także myślę, że z każdym dniem będzie coraz bardziej to do mnie docierać. Natomiast tak, dzisiaj bardzo fajny dzień, bardzo ciekawy dzień. Będę mieć okazję sprawdzić się w zupełnie nowej roli. Jestem mega tego ciekawa, także zobaczymy, jak mi pójdzie. Było mega fajnie, ale straciłam głos. Znaczy mam chrypę taką straszną, mnie znowu boli gardło. Jestem już w domku. W ogóle zmontowałam, znaczy zmontowałam, nie zmontowałam od zera, ale poprawiłam jeszcze w międzyczasie jedną rolkę, którą tam musiałam skorygować na życzenie klienta. I zaraz się będę brała za gotowanie obiadu, ale powiem Wam, tydzień temu byłam chora. Że już było naprawdę okej, a teraz no po prostu gardło znowu mnie boli, znowu mi wszystko spływa i O, no nie czuję się najlepiej, a co gorsze, Patryk tak samo się czuje, więc ewidentnie coś jest na rzeczy. Początkowo myślałam, że po prostu podczas tego podcastu dużo mówiłam i stąd ten ból gardła, ale nie. Więc już wzięliśmy jakieś takie leki, zobaczymy. Mam nadzieję, że to się nie rozwinie tym razem, bo to nie jest nic poważnego, ale no ja mega nie lubię być chora, szczególnie latem, bo czuję, że mnie dużo rzeczy omija, ja nie usiedzę w domu, mam w ogóle sporo planów. A co do samego doświadczenia bycia w podcaście, to powiem Wam, że na początku bardzo się stresowałam. Jak tylko wszystkie kamery zostały włączone, a to nie była jedna kamera, to były trzy kamery, no to stres się włączył i ten początek był taki dla mnie, no że nie umiałam tak jakoś bardzo ładnie, składnie się wypowiadać. No zobaczymy, co z tego będzie. A później już z biegiem rozmowy naprawdę poczułam się swobodnie i uważam to za bardzo udane, bardzo fajne doświadczenie. W ogóle poruszyłyśmy dużo tematów, także odsyłam Was do tego podcastu, do Julii, czy tam na jej social media, czy na jej TikToka, czy właśnie na kanał na YouTubie, czy na Spotify, bo wszędzie tam za jakiś czas jakieś urywki bądź całość będzie można odsłuchać. No, jestem bardzo zadowolona z tej rozmowy. W ogóle okazało się, że z Julią mamy bardzo dużo wspólnych tematów, podobnych doświadczeń i przez to ta rozmowa płynęła naprawdę przyjemnie i było super. Kto wie, mam nadzieję, że jeszcze kiedyś będę jakimś gościem gdzieś w jakimś podcaście, już pierwsze koty za płoty. No i co? No tak naprawdę mamy pierwszy dzień po odejściu z etatu i powiem Wam, no nie wiem, no jakoś tak dzień szybko mija, mam dużo rzeczy do zrobienia. Jeszcze dzisiaj się widzę później z koleżanką po obiedzie, więc jakby nawet nie mam czasu się zastanawiać nad tym, ale no fajnie, fajnie. Bardzo się cieszę, że ten dzień jest wypełniony czymś, że właśnie już zaczynam no, z grubej rury, że nie jest tak, że skończyłam pracę i co dalej, tylko mam faktycznie jakiś plan, jakieś już konkretnie zaplanowane wydarzenia, współpracę, zlecenia i no wiem co dalej. Poniekąd czekam na ten moment, kiedy to w pełni już do mnie dotrze i poczuję taką prawdziwą ulgę i no nie wiem, na razie to jeszcze tak nie dociera.
Zbieram się właśnie na kawusie, bo dodałam jakiś czas temu TikToka, w którym mówiłam, że no, chciałabym poznać jakieś dziewczyny z Warszawy, no i w sumie trochę dziewczyn się odezwało, ale z jedną mam kontakt do dzisiaj, do teraz i właśnie będę szła się z nią spotkać. Także jeszcze czeka mnie wieczorne, miłe spotkanie i przy okazji idę do paczkomatu nadać zwrot z Reserved, bo sobie zamówiłam na wyprzedaży jakieś, no głównie spodnie, ale żadne nie wyglądały dobrze i w sumie zachowałam sobie tylko taką marynarkę, która jest zapinana w pasie, ale ją też muszę delikatnie przerobić. No, także paczkomat, jeszcze piekarnia po drodze, no i kawusia. Przepraszam za światło, ale właśnie wróciłam do domu. Jest godzina dwudziesta pięćdziesiąt i za jakąś godzinę myślę, że Patryk wróci, bo poszedł na piłkę. Ja się zabieram do montażu, kontynuacji montażu tak naprawdę, filmu z edycji ślubnej, żeby jak najszybciej móc go dodać dla Was. A już tylko marzę o tym, żeby ten makijaż zmyć, bo po prostu po upalnym dniu makijaż wygląda tragicznie, niezależnie jak dobrymi produktami nie jest zrobiony, ale naprawdę chcę mieć poczucie, że już trochę tego montażu mam ze sobą, zanim zabiorę się z jakikolwiek skincare, ten makijaż, a jeszcze zostały nam ziemniaczki z obiadu, w sensie one są obrane, nieugotowane, bo Patryś troszkę za dużo obrał i myślę, że jeszcze wieczorem zrobię nam takie fryteczki, może jakiś sosik do tego dobry wymyślę i taką mini kolacyjkę nam jeszcze przygotuję. Prawie skończyłam montować film i laptop mi się przegrzał. Klasyczek, klasyczek, ale dobra. Wykorzystam ten czas i idę zmyć makijaż w końcu. Idę pod szybki prysznic i zajmę się fryteczkami, a on powinien do siebie dojść. I jeszcze zostało mi zrobienie miniatureczki i może, może, nic nie obiecuję, ale może jutro go wrzucę, także bardzo się cieszę. W ogóle nie wiem, o co chodzi. Na nasze osiedle przyjechała straż pożarna na sygnale i policja. I ktoś nawet zapytał na grupie osiedlowej, co się dzieje. Nie ma odpowiedzi. Także troszkę powiem Wam, ten prysznic był taki mega pośpieszny. No bo, a co jeśli się pali? W każdym razie chciałam Wam polecić te dwa produkty nałożone w kolejności takiej, że najpierw, oj włos, ten zielony, później ten i na to kremik nawilżający. To jest, budzicie się rano i mm, wyglądacie przepięknie, naprawdę. Ten jest bardziej na takie no, wypryski różnego rodzaju, a ten to jest kwasem hialuronowym, czyli on fajnie nawilża skórę, ale trzeba domknąć tą pielęgnację właśnie jakimś kremem nawilżającym. Ja używam Akurat teraz używam tego z Cetaphila. Dobra, jak nałożyłam ten jeden produkt, to idę zobaczyć na balkon, czy coś widać, bo trochę się, szczerze mówiąc, niepokoję, nie wiem, co tam się dzieje. Pokroiłam te ziemniaczki na frytki, w sensie takie prowizoryczne, e, jakkolwiek. Mam zamiar je ugotować. Jak się ugotują, to wymieszać z olejem, przyprawami i wrzucić je na chwilę do airfryera i zobaczymy, jak to wyjdzie. Wydaje mi się, że może być przepyszne. Teraz jak stoję przy lodówce i się zastanawiam, jaki sos wykombinować. I myślę, że wykorzystam, tutaj mamy jeszcze taką resztkę. Wow, ona ma tutaj dosłownie liść bazylii. Myślałam, że to jest coś spleśniałe, a to jest liść bazylii. Resztkę takich pomidorków i wymieszam je z jogurtem. Kiedyś tak zrobiłam i wychodzi taki mega orzeźwiający dip pomidorowy. Ja w ogóle nie jestem fanką sosów pomidorowych, w sensie lubię, ale nie jest to mój ulubiony sos. Ale już z tym jogurtem coś się zmienia, jest naprawdę dobre. Jeszcze można do tego dodać trochę mięty świeżej. Ja w ogóle mam miętę, więc może nawet miętę dodam. Przerwało mi dosłownie, bo skończyła mi się pamięć w telefonie, także muszę dodać do listy, żeby jutro trochę sobie ten telefon oczyścić, uporządkować, ale tak, właśnie taki chyba dip zrobię. Hello! Um, minął już jakiś tydzień, lekko ponad tydzień i chciałam nagrać takie podsumowanie. Mogliście też zadawać mi pytania na Insta Stories ostatnio. Chciałabym zebrać to wszystko w taką jedną, spójną, mniej lub bardziej całość, gdzie właśnie już sobie zamkniemy całkowicie ten temat rzucania etatu, podsumuję cały ten proces, jak się teraz czuję i w ogóle wszystko razem. Pierwsze pytanie, jakie dostałam, odnosi się do tego, w jakiej firmie pracowałam i dlaczego właściwie ja ten etat rzuciłam, dlaczego tą pracę rzuciłam. I nie będę podawać nazwy firmy, natomiast mogę powiedzieć, że to jest firma, która de facto nie ma siedziby w Polsce, raczej na polskim rynku nie funkcjonuje w ogóle. Jest to firma, która ma pod sobą wiele marek, wiele produktów tych marek i sprzedaje je głównie na Amazonie, ale nie tylko na Amazonie. Jak ktoś jeszcze nie wie, no to ja pracowałam w marketingu. Początkowo byłam zatrudniona do roli specjalisty do spraw marketingu w mediach społecznościowych. Jakoś tak, sorry, ja sobie to w głowie przekładam i za każdym razem nie jestem pewna, czy dobrze to tłumaczę, czy to po polsku ma sens. Ale tak, dlaczego w ogóle chciałam odejść z tej pracy? To już w sumie mówiłam w poprzednich odcinkach z tej serii, natomiast mogę jeszcze tak na szybko to podsumować, bo zebrało się na to sporo różnych rzeczy. To, że moje obowiązki się bardzo zmieniały, No nie do końca już ta praca sprawiała mi radość. Nie czułam, że jestem odpowiedzialna jakkolwiek za cokolwiek i tak naprawdę wszelkie decyzje, które dotyczyły mojej roli, były podejmowane przez osobę nade mną i nie mogłam wcale wykorzystać mojej wiedzy i nawet kiedy wiedziałam, że coś nie ma szans zadziałać i po prostu jest skazane na porażkę, no to moja opinia znaczyła równe zero. Więc no nie miałam tej satysfakcji z pracy, też tak naprawdę nie widziałam szansy na rozwój, bo jedyne co gdzieś tam mogło się zmienić i się cały czas zmieniało, to zakres moich obowiązków. Natomiast on tak dynamicznie się zmieniał, że no po prostu nie miałam odpowiedniej ilości czasu, by w nowych funkcjach się rozwinąć, by w nowych jakby umiejętnościach się rozwinąć. Czułam się bardziej jako taka osoba, jakby to powiedzieć, no taki robocik od wszystkiego, od niczego, cokolwiek jakby jest takiego, co nikt inny nie chce robić, no to damy to nam. No ogólnie to nie dotyczyło tylko mnie, dotyczy ta sytuacja mojego zespołu i niestety nam przypadały takie zadania, których nikt nie chciał realizować, więc to były często randomowe zadania, nie zawsze związane z tym, czego dotyczyły nasze role i byłam już tym bardzo sfrustrowana, zmęczona. Ja podjęłam wiele rozmów z moim przełożonym, który był bardzo wyrozumiały, natomiast on też nie mógł za bardzo wpłynąć na całokształt tej sytuacji, bo w korporacjach jest tak, że no jest ta hierarchia i jeżeli ktoś z góry coś zadecyduje, bardzo ciężko jest osobie z dołu wpłynąć na tę decyzję. Tak też było w tym przypadku i pomimo podawania jakichś takich rozwiązań, propozycji, które mogłyby sytuację polepszyć i no coś zmienić, no nie były te zmiany wdrażane i w pewnym momencie już mój przełożony powiedział: Ola, słuchaj, no nic się nie zmieni, nie ma szans. Więc wiedziałam, na czym stoję, wiedziałam, że no nie ma co jakby tkwić dłużej w miejscu, w którym codziennie czuję ogromną frustrację, czuję, że w ogóle się nie rozwijam, jakby nie wykorzystuję mojej wiedzy, moich umiejętności. Ja też tak naprawdę mediami społecznościowymi zaczęłam się zajmować w dwa tysiące siedemnastym roku, to już jest siedem lat temu i też byłam na studiach poświęconych marketingowi w Anglii. Naprawdę na tamten moment, nie wiem jak jest teraz, te studia były bardzo dobrymi studiami. Ta uczelnia pod kątem mojego kierunku była bardzo wysoko w rankingach i troszkę było mi szkoda, że ja tej wiedzy nie mogę wykorzystać, że ja nie mogę czuć, że mam nad czymś kontrolę i wyniki, które widziałam, A były złe, nie wynikały z mojego braku wiedzy, tylko z tego, że ktoś coś mi narzucił, a ja byłam tylko takim wykonawcą czyichś poleceń i nie miałam nic do powiedzenia. Tak jak już mówiłam, nawet jeśli totalnie się z decyzją nie zgadzałam, jeżeli byłam pewna, że ona nie wypali. To była taka główna rzecz, a która o tym zadecydowała, ale były też jakieś poboczne, między innymi to, że firma no, kilkakrotnie masowo zwolniła pracowników, miała ciągłe problemy finansowe, także moja pozycja poniekąd i pozycja innych osób, które przetrwały te wszystkie fale zwolnień, nadal była zagrożona i wolałam się zwolnić sama, niż za, nie wiem, kilka miesięcy zostać zwolniona na nie wiadomo jakich warunkach. Kilka pytań było bardzo podobnych i odnosiło się one do kwestii zabezpieczenia finansowego, czyli czy jakkolwiek się zabezpieczyłam finansowo przed podjęciem tej decyzji. I powiem Wam, że nic takiego szczególnego nie zrobiłam, by dodatkowo się jakoś zabezpieczyć. Natomiast chcę, żebyście mieli na uwadze to, że etat nie był moim jedynym źródłem przychodów, także to nie jest tak, że ja, wiecie, miałam tylko ten etat, rzuciłam ten etat i teraz od zera muszę sobie nową rzecz wypracować, wypracować sobie swoją pozycję na rynku i tak dalej, i tak dalej. Nie zostałam z niczym, zostałam z innymi moimi źródłami przychodu, jakimi są właśnie twórczość moja w internecie, czy też twórczość U G C, czyli bycie content kreatorem, tworzenie treści marketingowych dla poszczególnych firm, marek na własną działalność. Ja mam własną działalność. Do tej pory częściej mimo wszystko rozliczałam się w formie umów zleceń, umów o dzieło. Teraz już będę się rozliczać na tą działalność, będę ją prowadzić, ponieważ ona jest zawieszona. W pewnym momencie po prostu stwierdziłam, że bardziej mi się opłaca nie prowadzić tej działalności, jeżeli nie mogę jej robić na pełen etat, ponieważ wiąże się to z dużymi kosztami. No po prostu bardzo dużo tych pieniędzy, co dostawałam od klientów, musiałam oddać. Tak, tak działają podatki, ja wiem, składki, to wszystko. Natomiast w momencie, kiedy nie ma się wystarczająco dużo czasu, by tych klientów mieć dużo, by tych przychodów mieć naprawdę dużo, no to lepiej jest się rozliczać właśnie na bazie tych umów, zleceń czy o dzieło. Teraz już będzie to faktura, będzie to prowadzenie działalności i mam oczywiście jakieś oszczędności. Nie jest tak, że ja żyję z miesiąca na miesiąc, absolutnie nie. Natomiast no nie mam takich oszczędności, żeby powiedzmy poświęcić rok na nic nie robienie i na budowanie czegoś od zera. Także myślę, że to podsumowuje mm, to pytanie. Mam nadzieję, że wyczerpałam gdzieś tam temat i że moja odpowiedź Was satysfakcjonuje. Następne pytanie dotyczy emerytury, czy ja w ogóle o tym myślę w kontekście właśnie rzucania etatu, jak się do tego odnoszę. I powiem Wam, że ja nigdy nie miałam zamiaru polegać jedynie na emeryturze, ponieważ z emeryturami różnie to bywa. Jedni dostają lepszą emeryturę, inni dostają gorszą emeryturę.
I osoby prowadzące działalność też dostają emeryturę. Zazwyczaj to jest niestety troszkę skromniejsza emerytura od tej etatowej. Natomiast powiem Wam, że ja nigdy właśnie nie chciałam polegać tylko na niej. Mam zamiar skrupulatnie oszczędzać pieniądze przez całe życie. Chciałabym też dokonać kilku inwestycji, które pozwolą mi po prostu więcej tych pieniędzy zgromadzić, zaoszczędzić. Nie stresuje mnie to przez to aż tak, że wiecie, że no odcięłam sobie, no nie wiem, takie stałe zarobki, stałe składki i w ogóle. Wiem, że znajdą się takie osoby, które mogą uważać, że nie wiem, moja decyzja może nie jest najbardziej przemyślana czy najrozsądniejsza, natomiast dla mnie ona jest najrozsądniejsza, bo jest w pełni zgodna ze mną. Nie jest tak, że ja to zrobiłam z dnia na dzień czy z miesiąca na miesiąc. Tak naprawdę, jak już Wam wcześniej mówiłam, ja o tym myślałam przez półtorej roku, myślę, że spokojnie, i zastanawiałam się wielokrotnie nad różnymi rzeczami, które po prostu będą się wiązać z tą decyzją. To nie jest tak, że ja, nie wiem, nie przeanalizowałam za i przeciw, natomiast no, emerytura emeryturą. Ja też chcę być szczęśliwa tu i teraz. I to, że może miałabym lepszą emeryturę w przyszłości dzięki temu, że miałabym tą ciągłość pracy na etacie, powiedzmy, nie przeważa dla mnie, nie jest dla mnie to większą wartością niż przeżycie życia w szczęściu i sobie na własną rękę odłożenie pewnych pieniędzy, by mimo wszystko na starość no, być zadowolonym finansowo człowiekiem. Nie mówię, ja nigdzie nie będę się zarzekać, że ja na starość to chcę być miliarderką czy coś takiego. Ja chcę po prostu mieć takie spokojne życie w razie jakichś problemów ze zdrowiem, żeby mieć pieniądze, żeby swobodnie móc opłacać rachunki, mimo wszystko podróżować tak długo, jak mi zdrowie na to pozwoli. I myślę, że każdy człowiek jest do tego zdolny, by po prostu takie pieniądze sobie na starość odłożyć. Pojawiło się też pytanie o to, dlaczego się przeprowadzam z powrotem do Opola. I to jest bardziej związana kwestia z naszym ślubem, aniżeli z czymkolwiek innym. Natomiast nie ukrywam, że takim dodatkowym plusem mm, wynikającym z tej decyzji jest to, że wynajem mieszkań w Opolu jest tańszy niż w Warszawie, więc będzie mi łatwiej też te pieniądze właśnie oszczędzać. No i tym takim pierwszym czynnikiem, który wpłynął na tą decyzję, jest po prostu to, że będziemy bliżej miejsca, w którym jest ślub, w którym jest wesele, będzie nam łatwiej to wszystko zorganizować, będziemy bliżej rodziny. Swoją drogą trochę przez ten czas mieszkania w Warszawie zaczęło nam brakować takiego Wolniejszego życia, bo mieszkając w Warszawie, wydaje mi się, że wiele ludzi pędzi i człowiek troszkę sobie narzuca to tempo, nawet chcąc żyć powoli, jakoś tak podświadomie dopasowujemy się do tego warszawskiego trybu życia. Ja teraz bardzo bym chciała zaznać w życiu takiego spokoju. Marzy mi się w ogóle ogródek. No i stąd właśnie taka decyzja. Ja jeszcze od siebie dodam, że teraz już w tym tygodniu faktycznie czuję i dociera do mnie to, co zrobiłam. To, że nie mam etatu. Dzisiaj jest w ogóle, jak to nagrywam, ostatni dzień lipca, więc teoretycznie i praktycznie też mam dzisiaj przez ostatni dzień dostęp do czegokolwiek związanego z pracą, to znaczy do jakichś systemów, do Teamsa i w ogóle. I musiałam się zalogować, no żeby tam jeszcze pewnych formalności dokonać, ale no już naprawdę czuję to, co się stało i jestem przeszczęśliwa. Naprawdę szczerze, przeszczęśliwa. Ja w ogóle zauważyłam w sobie takie zmiany, nawet na płaszczyźnie przygotowywania posiłków, co może być naprawdę trywialne. Natomiast ja teraz tak się cieszę z tego, jak gotuję. Kiedyś gotowanie było moją pasją. Ja miałam bloga kulinarnego, ja w ogóle kiedyś wydałam foodbooka, prowadziłam Instagrama odnośnie gotowania z przepisami, odnośnie zdrowego żywienia. Powiem Wam, odkąd ciągnęłam naraz pracę na etacie i właśnie tą twórczość internetową, twórczość U G C, to te obiady były bardzo takie monotematyczne, takie na szybko, byleby coś zrobić jak najszybciej, byleby coś zjeść. Bardzo się one często powtarzały i teraz czuję, że znowu mam taką nawet kreatywność na tej płaszczyźnie, że mam ochotę zrobić coś innego niż zawsze, że idąc na zakupy myślę sobie, a może teraz przeeksperymentuję z tym zamiast tego. To jest jedna z wielu płaszczyzn życia, to znaczy gotowanie, jedzenie, ale nawet właśnie na tej płaszczyźnie coś się zmieniło. Już nie mówiąc właśnie o tym, jak wiele się zmieniło w kwestii tworzenia kontentów, w kwestii tego, że po prostu mam więcej czasu za dnia, kiedy jest jasno, by go tworzyć. Mam większą kreatywność, bo moja głowa nie jest zajęta tematami z pracy, tylko może w pełni oddać się tematom, które są związane z moją twórczością. Na koniec powiem Wam, że mimo, że mogłoby się wydawać, że dla mnie to było takie proste, właśnie, bo ja nigdy Wam wcześniej o tym myślę nie mówiłam tak bardzo i nagle zaczęłam działać w tym kierunku, żeby ten etat rzucić i myślę, że może to być odebrane jako taka pochopna decyzja, że ja nawet się nie zastanowiłam, tylko podjęłam tą decyzję i już jest. Natomiast jest zupełnie inaczej, to była bardzo ciężka, długa decyzja i w ogóle nie podjęłabym jej. Jestem pewna, żebym jej nie podjęła, gdyby nie Patryk, który jest dla mnie no, niesamowitym wsparciem i który no po prostu nakierował mnie na to, by taką decyzję podjąć. I jestem mu ogromnie wdzięczna, naprawdę przeogromnie wdzięczna, że, że tak się stało, że mnie na to nakierował, że był wtedy, kiedy go potrzebowałam i że dał mi przestrzeń na to, by tak trudną i być może trochę ryzykowną decyzję podjąć. I jestem wdzięczna za to, że właśnie wziął pod uwagę głównie to, jaka byłam wtedy nieszczęśliwa. Wiedział, że to mnie uszczęśliwi i po prostu dał mi na to przestrzeń. I może to być oczywiste dla niektórych osób, ale uwierzcie mi, kiedy mieszkacie razem, kiedy macie wspólny budżet, no jednak decyzja jednego człowieka o rzuceniu pracy wpływa też na tego drugiego człowieka, bo jednak odcinacie sobie jedno ze źródeł comiesięcznego dochodu, przychodu. Myślę, że to wszystko w tym temacie. Chciałabym mimo wszystko już zakończyć ten odcinek, żeby nie był przesadnie długi. Dziękuję Wam za towarzyszenie mi w tej podróży. To jest definitywnie ostatni odcinek z tej serii. Jeżeli jeszcze macie mimo wszystko jakiekolwiek pytania do mnie, to śmiało zadawajcie je w komentarzach i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!